Mamy lato. Nietoperze się zbudziły i wyleciały. Można więc bez obawy wkręcenia się we włosy zwiedzić zabytkowy gdański zbiornik wody Stara Orunia. Wybudowany w 1869 roku na zlecenie burmistrza Leopolda von Wintera, był kluczowym elementem nowoczesnego systemu, którym płynęła woda dla gdańszczan. Konstrukcja była prekursorskim przedsięwzięciem w Europie. Wnętrze zbiornika przypomina kościelną kryptę ze względu na strukturę złożoną z naw i arkad wymurowaną z czerwonej cegły wyprodukowanej w cegielni w gdyńskich Kolibkach. Ta jednokomorowa konstrukcja o podstawie w kształcie kwadratu o wymiarach około 40 na 40 metrów składa się z 11 przylegających do siebie sklepionych kolebkowo naw. Każda z naw ma wysokość 5,5 metra i szerokość 3,5 metra i opiera się na 8 arkadach o rozpiętości 4 metrów. Pojemność zbiornika wynosiła około 4500 metrów sześciennych. Oprócz tego, że jeszcze do lat 80. XX wieku służył mieszkańcom Gdańska, to był, a właściwie wciąż jest, po prostu piękny. A obecnie nadal służy jednemu z największych siedlisk nietoperzy w Polsce północnej. Zimą można tu spotkać hibernujące nocki rude i nocki duże, a także i inne niezwykle rzadkie okazy.